Witam wszystkich w nowej podserii Kodi, w której zajmiemy się no, przede wszystkim podstawami. Materiał z tej serii będzie kierowany przede wszystkim do użytkowników mniej zaawansowanych, gdyż sądząc po ilości wiadomości, które otrzymuję, te nawet niby podstawowe czynności są pewnego rodzaju wyzwaniem. A prawda jest taka, że przecież nie każdy z nas musi się znać zaraz na wszystkim. Natomiast jeżeli jesteś bardziej zaawansowanym użytkownikiem, znasz kod maszynowy i piszesz listę zakupów w systemie szesnastkowym, to przy tej serii niekoniecznie doznasz oświecenia. Natomiast możesz się również dobrze bawić. Przejdźmy w takim razie do mojego pulpitu. Zapraszam. W tej pierwszej części serii Kodi podstawy zaczniemy od najbardziej podstawowej rzeczy, jeśli chodzi o Windows, czyli uruchomienie programu w trybie administratora. W swoim poradniku na Facebooku podałem informację, jak to zrobić, natomiast wciąż sprawiało to kłopot, więc chyba najłatwiej będzie Wam przeprowadzić tę samą operację przy pomocy filmiku. Dlaczego przyznanie praw administratora w Windows jest takie ważne? Otóż po to, by program mógł wprowadzić zmiany w plikach na dysku. Dla przykładu, jeżeli wejdziecie do wtyczki mister No, e, już wchodzimy do mister No, zobaczycie, że należy zaktualizować LIBRTMP. Ogólnie mówiąc, jest to tak zwana chwilowa biblioteka. Aktualizowana ona jest nadzwyczaj często i dlatego łatwiej zaktualizować samą bibliotekę, aniżeli całą wtyczkę. Natomiast nie zrobicie aktualizacji, jeśli nie przyznacie praw administratora programowi. I tym właśnie się dzisiaj zajmiemy. Więc może przejdźmy do kwestii praktycznej. Chwilowo nie przyznałem praw administratora programowi i spróbuję zaktualizować tę bibliotekę. Widzicie, włączam to pod Windowsem, tak więc wybieram opcję Windows. Widzicie, że pojawiła się informacja o błędzie. Mimo że po potwierdzeniu tego błędu widzimy, że it's all done, czyli że teoretycznie niby zostało wszystko e, zakończone. Natomiast nie, tak się nie stało. Ten poprzedni, ta poprzednia informacja o błędzie sugeruje nam o tym, że pliki tak naprawdę nie zostały zapisane i wszystko nie jest ok. To, co należy zrobić, to wyjść prawidłowo z programu, czyli można kliknąć klawisz S na waszej klawi- klawiaturze, po czym pojawi się to okno i wybieramy opcję Zamknij. Po wyłączeniu programu należy odnaleźć katalog, w którym został program Kodi zainstalowany. Więc jeżeli macie, no powiedzmy, skrót na pulpicie, tak jak ja tutaj w tym momencie, wystarczy, że klikniecie prawym przyciskiem myszy i wybierzecie opcję właściwości. Pojawi się Wam oto takie okno. Tutaj będzie przycisk Otwórz lokalizację pliku i oczywiście należy go kliknąć.
W ten sposób traficie do katalogu, w którym się znajduje wasz zainstalowany program. Natomiast jeżeli nie macie skrótu, powiedzmy na pulpicie, również możecie odnaleźć, przechodząc przez mój komputer, dysk C i pliki programów x osiemdziesiąt sześć i wtedy pod K będzie katalog Kodi. No, chyba że w czasie instalacji, powiedzmy, zainstalowaliście to na dysku D, do jakichś innych programów, ale to przypuszczam, że wtedy sami potraficie odnaleźć ścieżkę. W takim razie w katalogu głównym programu widzimy plik o nazwie Kodi. Trzeba na niego kliknąć prawym przyciskiem myszy, wybieramy opcję właściwości. Pojawi nam się takie okno, wybieramy zakładkę zgodność i tutaj należy, no możecie uruchomić, e, możecie zaznaczyć tę opcję, która mówi uruchom ten program jako administrator. Natomiast jeżeli na waszym komputerze jest więcej użytkowników, e, czy też profili Windows, wtedy zalecałbym wybrać tę opcję, czyli zmiana dla wszystkich użytkowników. W ten sposób również możecie zaznaczyć uruchom ten program jako administrator. Tak jak widzicie, tutaj automatycznie zaznaczyła się ta opcja. Teraz wystarczy wybrać przycisk OK. Możecie zamknąć już ten katalog i ponownie uruchomić program Kodi. Teraz, gdy Windows ma przyznane prawa administratora, możemy ponownie spróbować zaktualizować te biblioteczki. Więc przechodzimy do wtyczki mister Know, wybieramy aktualizuj, wybieramy opcję ponownie dla Windowsa i widzieliśmy przez krótki moment, że nowe biblioteczki były pobierane i instalowane. I teraz mam znowu ten sam komunikat, że wszystko przebiegło bez problemu. I to jest ta najważniejsza część. Jak widzieliście, bez praw administratora mieliśmy błąd, czyli te wszystkie pliki, te, ta cała aktualizacja biblioteki nie powiodła się. Natomiast wystarczyło przyznać prawa administratora w Windowsie po to, by było to możliwe. W innych wtyczkach również jest potrzeba aktualizowania tych biblioteczek. Na przykład jeżeli przejdziemy do Phoenixa, przejdziemy w telewizję, chociażby Woody, widzimy, że tutaj no, po angielsku jest napisane, że musisz posiadać najnowsze biblioteczki, ponieważ no, głównie kanały ze sportem są zmieniane ciągle, czy też nieustająco. Tu również mamy informację, byś, by sprawdzać, czy też aktualizować tą biblioteczkę co pół godziny, tak więc dlatego to jest takie ważne. No, powiedzmy, że twórca wtyczki nie chce co pół godziny wypuszczać przecież aktualizacji jej, no to byłoby zbyt problematyczne dla, dla każdego. Tak więc wystarczy zaktualizować te właśnie biblioteczki i w tym momencie możecie cieszyć się chociażby telewizją. Co prawda jest tutaj, jest to telewizja, no głównie po angielsku, natomiast możecie zobaczyć, jeżeli jesteście fanami N F L, N H L czy N B A, tutaj znajdziecie naprawdę mnóstwo tego typu kanałów.
Ok, w takim razie to wszystko w tym wideo. Jeżeli tym filmikiem pomogłem Wam, no, chociażby zaktualizować te biblioteczki i, z, i bez problemu zmieniliście tryb na tryb administratora, nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrybować mój kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej, do zobaczenia w następnym odcinku.